Nie, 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 nie.
Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku cyklu Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Kolejny odcinek, jesteśmy w tym momencie w zielarni, czy w szklarni, czy jak zwał, tak zwał, u profesor Sprout, sam nie wiem. No i mamy wykonać wyzwanie Incendio, czyli czaru, który zabija rośliny. Można by to tak powiedzieć. Tu pani Sprout bacznym okiem na nas patrzy, cały czas podgląda nasz każdy ruch, więc musimy być bardzo, bardzo uważni, żeby czegoś nie zmajstrować, żeby na przykład nie próbować flipendo użyć na te dziadostwa, więc spróbujemy na nowy czar Incendio. Aj, zapomniałem, że jeżeli rozwalimy coś takiego, to on to wypuszcza takie kolce, które mogą nas zaboleć po prostu, jak nas trafią. Dobra, jest skrzynia, w sumie nie muszę tego już dalej rozwalać, albo wszystko wytniemy w pień. Ło, jedna fasolka, naprawdę warto było. Ale dobra, tutaj jest główny mój cel. Moment, gdzie mogę użyć flipendo, poszalać z tym czarem. Ło, czyżbym słyszał tchemę gnomów, tak? Są gnomy. Ajajajajaj. Waruj. A, takie dobra. Szkoda, że Harry jeszcze nie zna tego czaru. Swoją drogą, jakbym ja się uczył, kurde, w takiej szkole czarodziejów, to bym siedział przy tych książkach, wkuwał te czary na pamięć i po prostu znałbym naprawdę masę różnych fajnych, ciekawych zaklęć, które mógłbym użyć, żeby pokonać moich przeciwników, a tutaj oni się jakby denerwują, że mają się czegoś nauczyć, naprawdę. Mając takie zajęcia w szkole, no to naprawdę ja bym rył i rył, ile wlezie.
This is a typical species of venomous tentacula. Cast Incendio to wilt it.
Wow, wow, co się dzieje? Dobra, to jest mamy tentakulę.
Good work. Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go.
Tak, ale wydaje mi się, że coś tam się kryje. Więc rozpieprzmy w drobny mak te wszystkie rośliny. Tak, oczywiście, skrzyneczka tutaj na nas czeka. Mam nadzieję, że było warto. No, trochę fasolek, ale... O, i tam też skrzyneczka. Chyba we wszystkich będzie ukryte coś cennego. Fajnie, jakby tutaj karta była. Dawno w sumie nie znalazłem tak leżącej luzem karty. Tylko od Freda i George'a ostatnio ją zajumałem. Znaczy zajumałem, no wykupiłem w końcu. Oni zbierają ode mnie te fasolki wszystkie, żeby były, bo są im potrzebne do pewnego eksperymentu, którego przeznaczenia jeszcze nie znam. Znaczy znam, ale nie był on wyjaśniony jeszcze w tej grze. O, zapomniałem o jednym. O, nawet mnie nie zadrasło. Bałem się, że dostanę od tego czegoś.
Dobra, pierwsza gwiazdka, challenge z zielarstwa. Tutaj mogę na to użyć? Mogę, Alohomora, ale czad, ale magia po prostu. Ciekawe, czy to jest jakieś takie ukryte przejście? Chyba tak, bo tutaj widzę, że prosto do przodu mogę iść i w ten sposób właśnie awansować dalej. Zaraz, co jest? Użyłem wszystkie flipendo. Nie, tam jest jeszcze flipendo do użycia. Zapomniałem o tym. A, no proszę, tak, pamiętam to tajemne przejście. No i teraz mamy dostęp do podziemi. Podejrzewam, że tam na nas będzie coś miłego czekało. Albo karta, albo nawet gwiazdka, no nie wiem, zaraz zobaczymy. Albo jakieś dziwne, zakazane składniki. O, tego się nie spodziewałem. Tutaj widzę gnomy. I ich muzyczka się od razu włączyła. Postaram się je zabić od razu. No gincie. Dobra. Ale tutaj milusińsko jest, przytulnie tak. Tak, no i mamy gwiazdkę. O kurde, gnomie. A! Się wystraszyłem. Czy gnoju? Dobra, nie żyje. Wow, i mamy gwiazdę, kartę czarodziejów za zabicie gnomów. Kiedyś będę musiał sobie przejrzeć te karty, bo ja nie wiem w ogóle kogo i co ja zbieram. Ale to może kiedy indziej. Zobaczę jeszcze, czy jest coś za... Tam raczej nie mogę wejść. Dobra, wszystko tutaj wyczyszczone. Ukryta pieczara niczym w Skyrimie. Możemy przejść dalej. Alohomora, save od razu jest. Niech otworzą się wrota. O, jakaś laska z niebieski. To był jaki? Ravenclaw? Nie, Ravenclaw to był chyba zielony. To jest chyba Hufflepuff, chociaż nie wiem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc.
That looks like a doxy. Ouch!
Kurde, jakiś butterfly trujący. Nie wiedziałem, że w Harrym Potterze są Pokemony. Czy mogę to zabić? Jedno flipendo załatwiło sprawę, tak? Chyba tak. Dobra, co tutaj mam zrobić? Jest drzewo.
Those vines look dangerous. I better not step on them.
Tak, nie mogę wejść na te pnącza. Muszę to rozwalić, żeby to drzewo nie było atakowane. I chyba teraz powinienem dostać schody. O tak. No i też żabę zbiorę, oczywiście jest dla mnie bardzo ważna, gdyż troszeczkę mi te wszystkie rośliny zdrowia zabrały, więc zawsze warto jest sobie je odnowić, a nuż zaraz pojawi się jakiś Voldemort i nas będzie chciał zaatakować, a wtedy pełne życie się przyda, prawda? Tak, tutaj nie mogę na te pnącza upaść, więc bezpiecznie tutaj przejdę.
Wow, tutaj też jest kolejny ptaszysko. Ajajajajajaj, jaka alohomora, co to się dzieje? Flipendo, flipendo. Uff, dobra, zabiłem to. Podejrzewam, że to by mi troszeczkę obrażeń zabrało. Wow, znowu to! Dobra, muszę się teraz mieć na baczności. Hop. Strzałeczki. Te strzałeczki kojarzą mi się z Raymanem, wiecie? W Raymanie chyba... Z Raymanem? Nie, nie z Raymanem, co ja gadam. Z Kangurkiem Kao. Też była taka gra swojego czasu. I tam były też takie właśnie strzałeczki. I one właśnie pokazywały dobrą drogę oczywiście. Można było je, pamiętam, rozwalić, zboksować i wtedy one znikały. Oczywiście wtedy mogło się, wow, zgubić. Ktoś mógł się zgubić, zwłaszcza jak były takie etapy z labiryntem, to tam kompletnie nie dało się wiedzieć, gdzie trzeba iść. Trzeba było nieźle kombinować. Dobra, teraz ja się zgubiłem. Czyżbym tutaj miał skoczyć? O, winda, jak miło. Swoją drogą ciekaw jestem, czy profesor Sprout bierze odpowiedzialność za to, że na przykład ktoś by mógł tutaj wpaść i zginąć. Oj, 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 chciałem się wrócić, gdyż mogła tam jakaś niespodzianka na mnie czekać. Chyba nie zdobędę pełnych gwiazdek, chociaż kto wie. Dobra, znowu gobliny. Szybko się nimi zajmę. Dobra, chyba już wszystkie. Nie, tam jeszcze jeden jest. Pomyśleć, że to kiedyś mi sprawiało problemy. Takie walki w Harrym Potterze. Dobra, teraz co my tu mamy? Jakieś rośliny wysuszone. Na stojaczkach. Nie wiem, co tutaj mamy zrobić. Ale widzę tak, zamknięty znak Flipendo, więc muszę jakoś otworzyć go. Pewnie w tej kolejnej komnacie będzie coś do zrobienia. Dobra. Tutaj mamy nasz hajsik w postaci fasolek. No i wielkie, wielkie, wielki challenge. Co my tu mamy zrobić? Co możliwe? Co tutaj trzeba zrobić? O, chyba to, o, skapnąłem się. Wreszcie. Tyle umysłów nad tym ślęczało. Co tu trzeba zrobić? O, zepsułem, patrzcie. <laughs> A wezmę sobie to coś ze sobą. Jak tego nie potrzebują? Działa wszystko? Woda się leje, ale chyba tutaj uruchomi obrót. Tak, profesjonalne nawadnianie. Nawet nie mam już słów do tego. Troszeczkę sporo wody się, podejrzewam, zmarnuje. Nie wiem, czy brać ze sobą ten klocek? Spróbujemy. A, wciąż tu jest. Chodź do mnie. Patrzcie, super ekstra. Tam to działa bez tego klocka. Spróbuję położyć ten klocek na... Ciekawe, czy... Aj, czekajcie. Wyżej, wyżej, wyżej. Zaraz, coś się zacięło.
Dobra. To się zatrzyma. Gdzie to się zatrzymuje? To upuszczę to na to. Wow. Jest, udało mi się. <laughs> Haha, dobra. No to miłego podlewania. A ja tymczasem zamierzam opuścić to miejsce. Mam nadzieję, że już blisko do końca. Czyżby już był koniec? Nie, jeszcze nie koniec. Kolejna skrzyneczka. I fasoleczki dla mnie. Flipendo raz, flipendo dwa. Gnomek raz. Gnomek dwa. O, gnomek dwa. Wszyscy? Wszyscy. O, słyszę złowrogie odgłosy. No. Niezła bestia. Ej, to mnie zabolało, mimo iż to nie żyje. Dobra, wrota się otworzyły. Kurde, ja to chyba zabiję na śmierć. Ciekawe, czy Avada Kedavra działałaby na takie stwory. Czyli mimo iż to nie żyje, to i tak nie mogę do tego... No co jest? Przecież nie podchodzę. Takie byle gówno zabrało mi tyle energii. O, patrzcie, nieskończone fasolki. No, właśnie się skończyły. O, żabka! No, na ciebie szukałem właśnie. Słyszałem jakieś kumkanie, ale myślałem, że to jest gdzieś dalej. Zajmijmy się tymi tutaj roślinami. Dobra. Kolejna żabka, ale zostawię cię na później. To chyba trzeba odsunąć, tak. Flipendo. Kurde, jak teraz to ta gra się prosta wydaje. Kiedyś to naprawdę był hardcore. Alohomora! Dobra. Już mogę wejść? Mogę. Tam widzę jeszcze jedną skrzyneczkę do otwarcia, więc czym prędzej się zajmijmy i to otworzymy. A tutaj co jest? Nic, ślepy zaułek. Alohomora! Yeah. Wynośmy się stąd. Żabka. Wow, jaki czad. Zaraz, nie mogę tego zaatakować? Czy jestem za daleko? Mogę, tu wszystko można zabić. Tylko czy tutaj nie ma żadnych ukrytych znajdziek po drodze? Giń! No ej, ej, co jest? Straszne to jest. Muszę podejść do tego? A, w dupie, nie dotykam tego. Nie chcę się zabić, to nie. Spróbuję jeszcze tamtą zaatakować. Bo tam widzę jakieś drzwi, może będzie też coś ukrytego innego. No to mogę. Czy tutaj są jakieś znajdźki? Nie, to by było zbyt zaawansowane. Za trudne do znalezienia by to było. O, fuck! Spierdzielać stąd muszę szybko, bo mnie jeszcze zjedzą.
Nie chcą mnie tu, to nie. Ciekaw jestem, czy tamte drzwi się dałoby otworzyć. Cholera, wiecie co, jeszcze sprawdzę. Może wystarczy jakaś alohomora na to? Nie, nie działa! Oszukali mnie! Słyszę kumkanie żaby. Mam nadzieję, że będzie jakoś blisko, bo... No zobaczcie, moje życia nie są zbyt imponujące w tym momencie. Dobra, troszeczkę parkouru jeszcze nikomu nie zaszkodziło. A, fuck! Tutaj w tej grze, z tego co wiem, można sobie włączyć autoskakanie, żeby samo skakało wtedy, kiedy to jest potrzebne. Ale oczywiście tego nie włączę. A, teraz się dopiero drzwi otworzyły i żabka na mnie czeka. Nie wiem, czy jest sens po nią wracać, czy tam chyba trzeba w ogóle iść, ale dobra. Gwiazdka jest i karta, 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 proszę karta, proszę karta, proszę karta. Dupa. Zabije się? Nie, nie zabije się. Incendio, zdychaj, ale to i tak ożywa po pewnym czasie. Kurde. I idę stąd, już więcej tam nie wracam. Kolejny save'ik. Zrobię to takiego speedruna tutaj. Już mnie ta zielarska farsa denerwuje. Tam pewnie tu będzie jakaś skrzyneczka czy coś. Nie? A, wejście na górę. Wow, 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 jakie to rozbudowane wszystko. Mogę tu wejść? Mogę, wow. Pewnie tam będzie jakaś skrzyneczka. No jest, dobra, czyli się tam muszę przedostać. Mam nadzieję, że doskoczę. Nie! Fuck! Robię speedruna. To już otworzę. Na wszelki wypadek. Jak ja mogłem tam nie wskoczyć? Przecież wszystko dobrze zrobiłem. Nie ma tutaj żadnego miejsca, gdzie to jest bliżej. Może skoczę tutaj, że jak spadnę, to nie będę miał długiej drogi. Jest, doskoczyłem, dobra. Oby było warto. Karta, karta, karta. Jest! Dawać tą kartę. Nie wiem, kto to jest, ale patrzcie, latam. Niesamowite. To jest prawdziwa magia. Okej, wreszcie mogę się stąd wynosić. Widzę, że gwiazdka, mam nadzieję, że ostatnia. Tam jeszcze żaba była, czekajcie, zbiorę ją. Dobra, możemy ruszać naprzód. 8 gwiazdek. No, wydaje mi się, że to chyba wszystkie były. A cóż to? Jak ładnie tutaj jest. Czyżby tutaj fontanna zaraz zaczęła się lać?
Fontanną bym tego nie nazwał. Ale tutaj coś mamy. Zaraz, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu ja tego nie rozumiem? A, patrzcie, tutaj się zamknęło. Albo tego nie użyłem jeszcze. Dobra, jest fontanna. Jest przejście, mogę iść dalej. I pani Sprut! Czekałaś na mnie cały czas tutaj?
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
No nareszcie koniec.
You've collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor.
No i wszystkie gwiazdki. Myślałem, że jakieś ominąłem, ale jednak nie. Wreszcie mogę się wynosić z tego durnego zielarstwa. Strasznie denerwująca plansza. O, Rubeus Hagrid, strażnik kluczy i pedofil w Hogwarcie. Co ty tutaj robisz? Chyba masz dla mnie jakiegoś questa. Mam nadzieję, że uda mi się ciebie jakoś ominąć. Aj, niestety.
There you are. I hope you did well in your herbology class.
Oh yeah.
Something I need to talk to you about. Be best to discuss it back at my hut. Meantime, you're gonna be late for your broomstick training. Off you go.
Tak, Hagrid nas zaprasza do swojego tajemnego domku, tajemnej chatki na pogawędkę. Nie wiem, czy to jest bezpieczne w dzisiejszych czasach, ale no w końcu to jest nasz przyjaciel, nic tam nie zrobi, nie skrzywdzi 11-letniego chłopca.
It's over by broomstick.
Zobaczymy, jak się u niego spotkamy. Przecież ja bym się osobiście bał do Hagrida, do tej jego chaty przychodzić. Po pierwsze była odrażająca, a po drugie, no cholera wie, co Hagridowi chodzi po głowie. Zbierzmy tutaj te fasolki, jeszcze chyba wcześniej ich nie było, bo ja tutaj byłem. Chciałem się dostać do klubu Quidditcha, ale mnie wyprosili bardzo niegrzecznie. Może teraz mnie z chęcią powitają.
Off to broomstick training, Potter. Don't be late.
No, w sumie masz rację. Udajemy się teraz na kolejny trening z latania na miotle. Z tego co pamiętam, to właśnie tutaj, teraz będziemy musieli ratować Neville'a. Znaczy ratować jego niezapominajkę, gonić Malfoya na miotle i tak dalej. Ron Weasley, nasz najlepszy przyjaciel.
Here comes Neville. He looks quite upset. Best go and see what he wants.
Jest Neville, jest smutny Neville jak zwykle. O nie, Draco Malfoy.
Longbottom has gone snivelling to you, and you want me to give you his precious Remembrall. I think I'll leave it somewhere for Longbottom to collect. How about up a tree?
O ty gnoju zasrany. I te śmiecie.
Think you can catch me?
Tak, <laughs> ten aktor, co grał tego Kraba czy Goyla, nie odróżniam ich, dostał wyrok za jeżdżenie, znaczy znaleźli u niego trawę i dlatego nie występował w najnowszym Harrym Potterze.
Come on then, Potter. Give me back Neville's Remembrall, Malfoy. You want the Remembrall back?
Kto by pomyślał, że Krab, czy tam Goyle.
Watch out for my bludgers!
Oj, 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 dobra, to jeszcze to zrobię, ścigniemy się z nim. Musimy dorwać po prostu Malfoya. Dobrze, że jeszcze pamiętam, jak się lata na miotle. Zaraz, czy coś tutaj jest wyżej? O, ale grafika niesamowita. Dobra, gonimy go. On będzie tutaj rzucał w nas te fajerwerki durne swoje. Nie zna żadnego czaru, ojciec go nie nauczył. O, fuck. Pewnie jedyne co zna to jakieś, kurde... A, mam go atakować, zapomniałem. Nie wystarczy go gonić. Muszę go zabić.
Ale dostałem, kurde. Dobra, chodź tutaj, Draco Malfoy. No kurde, nie mogę go dogonić, no. Znaczy mogę go dogonić, ale nie mogę w niego trafić. A, spierdzielaj z miotły. Fuck. O tak. Fuck. Ja mam jeszcze dużo życia, a on nie. Chyba robimy kółko? Nie, czy mi się wydaje? Wydaje mi się. Giń. Dobra. Press jump key to bump Malfoy. I giń, ścierwojadzie.
You damaged my broomstick, Potter!
O, zepsuła się miotła, co?
Here, take this stupid thing. I've no use for it.
Wow, tak, złapaliśmy niezapominajkę, niesamowite.
You've got my Remembrall back. Thanks, Harry. I'll be able to find my toad now.
Tak, zgubiła mu się żaba. Jak ona się nazywała? Teodora? Chyba tak.
Here, Trevor. Come back.
Trevor. A, czyli w polskiej wersji była nazywana Teodorą, to jest jako Trevor.
I remember now.
Kojarzy mi się GTA 5, ale nieważne.
There are plants there that eat toads.
Lepiej biegnij, bo twoja słodka żaba zaraz zostaje zjedzona.
Mr. Potter, I'm Professor McGonagall, Deputy Headmistress of Hogwarts and head of Gryffindor House.
To jest McGonagall? Nie żartujcie sobie. Wygląda zupełnie inaczej niż na filmie.
Although I approve of your chasing Malfoy about, I'll admit you have remarkable talent on a broomstick.
Aha.
Ordinarily, first-year students may not compete in Quidditch. In your case, we might overlook that rule.
Tak, czyli zostaliśmy zapisani do drużyny Quidditcha.
Harry, Gryffindor's first Quidditch match of the year is later this afternoon against the formidable Slytherin team. See you then.
Że co? Że już w afternoon tego dnia mam wziąć udział jako szukający... No, chyba sobie żart robicie. Dobra, gdzie mam teraz iść? Chyba do Hagrida. Ale wydaje mi się, że skończymy już na ten odcinek może. Może tylko dojdę do jakiegoś save'a, żeby to wszystko było poukładane. Co tutaj mamy? Tutaj mamy przecież to zielarstwo, raczej tutaj nie. Pójdę w drugą stronę. Tutaj zawsze pamiętam, się gubiłem. Zaraz, czy mogę to użyć? Szary mary, hokus pokus, nie działa. Zawsze, zawsze się tutaj gubiłem, nie wiedziałem, gdzie teraz iść. Tam nie. Spróbuję jeszcze wejść do Hogwartu, może mnie wpuszczą z powrotem. A nie, pan Filch zamknął na wszystkie zamki i nie otworzy. Stary charłak. Filch to pamiętam jest z rodziny czarodziejów, ale jest mugolem. Rzadko spotykany i bardzo negatywnie odbierany przez niektórych czarodziejów. Tak, idziemy dalej w las i musimy się dostać do chatki Hagrida. Jak mówiłem, jak znajdę jakieś miejsce, gdzie można zapisać grę, to zakończę ten odcinek, a tymczasem kierujmy się w stronę chatki Hagrida. Znowu, kurde, specjalnie chyba Hagrid ściął te drzewa, zastawił nam tutaj przejście, żebyśmy mieli problem z dostaniem się tam do jego chatki, niecnej chatki Hagrida.
Jak ja mam tu wejść? Tędy? No come on. Nie tędy? To którędy? No to po co jest to porozstawiane? Cholera jasna, jak się tam dostać? O, tam jest jakieś przejście. Ale ja tam widziałem skrzynię na górze. I chyba moje czary nie dosięgną aż tak wysoko. Nie, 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 muszę tu jakoś wejść. Tędy? No nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę. Dobra, ominimy tą skrzynię. Aczkolwiek bardzo mnie kusi. Może dosięgnę. O, uwaga. Alohomora! Jest, dosięgnąłem, dosięgłem. Dawaj, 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 co tam wypadło? Fasolki. A, nie było warto, nie było. Skrzynia. Tutaj chyba jest niestety nie przejście normalne, tylko jakieś ukryte. Chociaż zaraz zobaczymy. Bo tutaj widzę, że można dalej iść. Nie wiem, czy dobrze idę. Wszystko, żeby się dostać do chatki Hagrida. O, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Niebezpiecznie, nawet nie zamierzam się zatrzymywać, żeby to gówno pokonywać. No, a luzaku. Bezproblemowo. O, a może jednak problemowo. Muszę się pozbyć tych pieprzonych Pokemonów. Gincie. Dobrze. A, jednak tu jest znajdźka. Tutaj wcale nie było... To nie jest wcale dobra droga do chatki Hagrida, ale dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że to będzie karta. No, taka droga po durne fasolki. Tyle to ja sobie mogę kupić w sklepie tych fasolek. Jako w jednej paczce pewnie się tyle znajduje, jeżeli nie więcej oczywiście. Nawet nie będę ich tutaj atakował, gdyż wiem, że to tylko na chwilę byłby ten atak użyteczny, a po chwili już zaraz by się obudziły te wszystkie. Dobra, czyli znowu wracamy do sprawy z drewnem. Jak mam tam wejść? Tędy nie. O! No tak, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o czary. Aha. Chyba tutaj będę mógł już wejść. Tak, dobrze, wiem, wreszcie o co chodzi. Tutaj nie mogę tego trafić jeszcze, ale widzę, że tam szykuje się kolejna znajdźka. I strzałeczka, żeby iść w tę stronę. Ajajaj. Alohomora ma taki sam kolor jak Incendio. Ciekawe. Ciekawy jestem, czy Harry jakby teraz wyciągnął różdżkę i powiedział Avada Kedavra, czy by to zadziałało. W końcu to jest tylko inkantacja, tak? Jakoś chyba, znaczy w grze niby tutaj trzeba robić jakieś ruchy różdżką, ale w filmie kompletnie to pominęli i cały czas tylko oni napierdzielali tymi czarami jak z karabinu. Wow, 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 wow. Flipendo. No super, dzięki za wskazówki. Nie domyśliłbym się naprawdę. O, save. Fuck, giń. Pozbędę się tego dziadostwa.
Ajajajaj. Dobra, i myślę, że zapiszemy i zakończymy sobie tym save'em ten odcinek. Tymczasem dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. W przyszłym odcinku będziemy kontynuować naszą podróż do chatki Hagrida. Wejdziemy do jego magicznej chatki i napijemy się magicznych herbatki, do której, mam nadzieję, Hagrid nic nie dorzucił od siebie. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie i cześć.
Nie, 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 nie.